No tak. Przecież nie może być dramy bez nowego eventu w Genshinie. Stygian Onslaught jest nowo dodanym endgame contentem. Tak, zdaję sobie sprawę, że dla niektórych z was nie jest to endgame. Tak, zdaję sobie sprawę, że, że dla niektórych z was jest to tylko D P S check. Tak, zdaję sobie sprawę, że uważacie, że jest to pay to win. Tak, zdaję sobie sprawę, że znowu wam się coś nie podoba. No ale no ja pierdzielę, idźcie sobie grać, nie wiem, w Tower of Fantasy, w W W, w to co sukienki zmieniacie, macie tyle więcej gier już do wyboru, a tylko marudzić potraficie w Genshinie. Znaczy ci, co narzekają oczywiście, hehehe. No ale no okej, dobra, też pomarudzę. W tym trybie możemy przez pierwsze cztery poziomy trudności zdobywać nagrody w koopie, czyli możecie zaprosić znajomego do swojego świata i odpalić łącznie do trybu Menacing i zdobyć nagrody za te poziomy trudności. Od poziomu Fearless nie można już zdobywać nagród w koopie, jest to tylko i wyłącznie dla jednego gracza. Słyszałem ostatnio, że, e, tylko poziom trudności hard można w koopie. Tutaj sporo osób się myli. Słyszałem to więcej niż jednokrotnie. Traktujcie to do poziomu hard jako domeny, gdzie jest opcja matchmake zrobić. Natomiast poziom wyżej matchmake jest wyłączony, ale koop nadal działa. A dlaczego jako domeny? Bo po dziesięciu dniach, to jest to, to odliczanie tam u góry, co zostało tego czasu, no z tego co ja zrozumiałem, nie będziemy zdobywać artefaktów już z tego poziomu. Pozostanie samo bicie bossów. Wydając resin, zdobywamy te całe Dire Pointsy. Co sto dwadzieścia Dire Pointsów dostajemy bonusowy artefakt. Jak dla mnie jest to win-win. Ogólnie cały ten event i cały zamysł tego eventu, tego endgame'u mi się podoba. Osobiście. Nie mam problemu z tym. Ale no, dobra, może rozłóżmy to, co mi się faktycznie podoba, a co nie. Więc to, co mi się podoba, jest to możliwość grania w koopie do pewnego poziomu, aby zdobyć nagrody. Te, te najważniejsze nagrody, dla mnie przynajmniej. Opcja przetestowania swoich postaci, czy też mocy postaci, teamów, jakimi chcesz sobie pograć, popróbować, versus bossy, które nie giną w dziesięć sekund. Po prostu mogę kliknąć start, przetestować damage, a nie czekać dwadzieścia cztery godziny, aż się zrespi, cholera jasna, czy tam ile tam na tym otwartym świecie. Czy też, y, po prostu robię pół rotacji i boss już leży, bo nawet na dziewiątym poziomie świata ma za mało H P. Nagrody, które są za najtrudniejszy poziom, są czasowe, a nie stałe, więc ból dupy również mam tutaj mniejszy o to. Mm, co tam jeszcze? Można podglądać czasy znajomych i artefakty, postacie, jakimi, y, i teamy, jakimi to daną rzecz u, ten, y, ukończyli, pokonali tego bossa. No i można też for fun w, pobawić się w koopie, potestować to i tamto ze znajomymi. Więc whale czy też dedykowani gracze do pewnych postaci mają okazję poszpanować, natomiast gracze co twierdzą, że opłaca się tylko iść po C zero R jeden konstelacji mi są niepotrzebne, mogą tylko ponarzekać. No ja osobiście wolę jakoś ponad ilość.
No ale dobra, co mi się nie podoba? To jest wszystko troszeczkę łączące w jedno, czyli łącznie można powiedzieć mechanika bossów, która wymusza specyficzne postacie. No ale jestem w stanie to zrozumieć, bo jeżeli następne bossy będą wymagać, nie wiem, typu boss typu Geo Legenda z Fontaine, która będzie wymagać od nas, nie wiem, Geo Łucznika na przykład, no to będzie problem. Więc bez specyficznych postaci może być ciężko, bądź ściśle innych postaci minimum C dwa R jeden, bądź więcej. Zakładają, że konstelacje są na tyle dobre, żeby boostować damage czy też moc naszego D P S-a. Więc brak swobody podejścia do bossa to jest jednym z takich największych mm, problemów tego eventu. No ale no zobaczymy, jakie dadzą kolejne bossy za te czterdzieści dni, czy tam ile tam zostało. Więc do tego, jeżeli może, jeżeli ten możemy pomarudzić odnośnie tego momentu, to mamy jeszcze brak energii, brak jedzenia i brak możliwości używania skilli przed startem, bo postacie typu przykładowo Hu Tao, co działają najlepiej z poniżej pięćdziesięciu procent H P, mają gorzej. Dalej. Mm, aktualnie na tym poziomie Dire biję ja osobiście dwa bossy z trzech. Blokuje mnie albo Tulpa, albo Pyro Kamień. Gdybym miał takie postacie jak Xilonen, Arlecchino, Krowa, Kinich, Emily, Iansan, czy też Clorindę z Chevisuką, oczywiście z odpowiednimi broniami, to bym miał raczej z górki. Ciekawi mnie, czy Hoyoverse w ogóle odbierze feedback i czy następne bossy będą bardziej zoptymalizowane, czy też będzie ciut, ciut mniejszy whale check, no ale dla niektórych graczy niesmak zostanie. Ja samemu spędziłem dość sporo godzin po testowaniu różnych teamów i postaci, no a tych nie mam wcale dużo, więc sprawdzałem to, co miałem i to, co miałem dostępne. Napotkałem mur, którego nie przeskoczę ani w tym, ani najprawdopodobniej w kolejnym patchu, więc mimo wszystko jestem zadowolony, że udało mi się zdobyć wszystkie nagrody, które chciałem zdobyć. Natomiast co do czasowego skinu broni, którego notabene i tak przez dziewięćdziesiąt procent czasu nie będę widzieć na ekranie, no chyba że jest jakaś opcja, aby ta broń nie znikała, no to mi osobiście aż tak bardzo na tym nie zależy. A wy widzowie, jak tam? Jak wam siedzi ten event? Endgame nowy w sensie? Podoba wam się? Czy już powoli wam nerwy siadają?